Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie w nowej, a w zasadzie to starej New Worldowej rzeczywistości, ponieważ pojawiły się kolejki na serwery. No, oczywiście te kolejki nie są jakieś przepotężnie długie, no ale niekiedy, mm, gdy kolejeczka sięga pięćset osób na Dry Tree, to można spędzić nawet trzydzieści minut. Y, Więc y, trzeba powiedzieć jasno, tak y, one są, y, ale umówmy się, nie będą trwały wiecznie. Myślę, że to jest jeszcze mm, ten jeden tydzień e, hype'u, ponieważ w tym tygodniu będzie nowa ekspedycja uruchomiona mm, i już po niej, e, jak ludzie ograją tę ekspedycję, to, to już tak nie będą chętnie, mm, chętnie się logować do gry. Chociaż kto wie, może ten wysyp legendarnych przedmiotów, który aktualnie się dzieje, e, jednak e, jest na tyle motywujący, że ludzie będą chcieli się logować w większych liczbach. Być może, być może, być może tak będzie. Mm, Ten materiał ma być, miał być materiałem e, z o łatce, mm, o łatce, która e, naprawia część drobniejszych błędów, ponieważ te większe błędy, które były naprawdę e, takie sążne, zostały naprawione e, tuż po starcie aktualizacji. Z tych takich poważniejszych e, wydaje mi się, że został tylko mm, błąd z fiolkami azotowymi, no i też e, coś się dzieje z serwerami. Mm, e, To, to też, też zauważyłem, co prawda w moim przypadku nie jest to jakiś gigantyczny, gigantyczny kłopot, jest to raczej mało odczuwalne, ale mm, słyszałem, że wiele osób się skarżyło na jakieś e, lagi, dropy, przycinki, mm, więc, więc coś się, coś się na pewno zadziało, ale też nie ma jakiegoś wysypu o tym e, na forum, więc nie może to być coś bardzo, bardzo e, powszechnego. No tak czy inaczej przybywam z, taki, z taką mm, drobizną w zasadzie, mm, z czymś e, dla was, z czymś darmowym dla was, jeżeli posiadacie Prime Gaming. Prime Gaming, Twitch Gaming, Amazon Prime, zwał jak zwał. Tak czy inaczej są nowe skiny. Mm, Po pierwsze skórka do młota, po drugie do ognistej laski i po trzecie skórka do łuku. Możecie je zobaczyć tutaj na mm, tym obrazku, który jest mm, obok mojej głowy. Aby je odebrać, należy udać się na stronę Prime Gaming, które tutaj jest, tutaj mamy odnośnik ym, na, na dole tego tekstu, po czym należy kliknąć odbierz, gdy wejdziecie w odpowiednią nagrodę z Prime'a. E, Młot wygląda bardzo fajnie, łuk jest moim zdaniem troszeczkę za duży, a laska ognia jest taka, no biegam z nią, ale jest taka bardzo, bardzo delikatna. Jeżeli jesteśmy przy skinach, no to też możemy powiedzieć o tym, że są nowe skiny w grze. Mm, Są skiny w stylu metalowym, mm, ciężkiego metalu, e, muzyki metalowej. E, O to, o to chodzi. Możecie sobie je e, zobaczyć. Z tych trzech skinów w zasadzie m- w moim odczuciu tylko ten pierwszy, mm, e, tylko ten pierwszy, który jest określony diabłem, mm, jest, jest jakiś rozsądny i można by go sobie mm, złapać. E, Z informacji mm, takich odnośnie gry, którą otrzymaliśmy kilka godzin temu, no to został wyłączona, została wyłączona kara za opuszczanie napadów na posterunek i aren. I dlaczego to wyłączyli? Moim zdaniem dlatego, że pojawiły się na serwerach kolejki. Na napadzie na posterunek jest taki błąd, który pojawia się raz na ruski rok, tak naprawdę. Gram, gram napad na posterunek cały czas. Tak, gram ich, gram ich dziesiątki, no może dziesiątki nie, ale myślę, że może być tak, że z dziesięć napadów na posterunek w ciągu dnia rozegram i naprawdę myślę, że raz w tygodniu albo rzadziej ten błąd mi się pojawia, ale jednak się pojawia. I działa to w taki sposób, że nie można się zrespić, nie można się po śmierci pojawić w swoim posterunku, e, przez co trzeba się przelogować. No ale jeżeli mamy wieczór i spróbujesz się przelogować, no to niestety do gry już powrotem nie wejdziesz, e, tak żeby nie złapać kary za opuszczenie napadu, napadu czy, czy areny i masz wtedy bana na półtorej godzinki na, na jeden z tych trybów i dlatego wydaje mi się, że te kary zostały wyłączone i teraz można sobie śmiało, bez większego trudu opuszczać po prostu tryby P V P bez końca. I to by było tak naprawdę na tyle. Mam nadzieję, że dzisiaj, a najpóźniej jutro otrzymamy jeszcze tą łatkę, o której wspominałem wcześniej, że coś tam się, że coś tam nam podrzucą. Jeszcze oczywiście film się ukaże, jak tylko coś nam dadzą. A w tym momencie zapraszam Was także na stream, który rozpocznie się dzisiaj, czyli tego trzeciego sierpnia o godzinie dziewiątej rano. Zaczynamy od przeglądania internetu, a potem przejdziemy sobie do New World i jakiś tam rozkminek, a troszeczkę sobie ostatnio porozkminiałem, więc kłaniam się nisko, bardzo dziękuję, że jesteście. Widzimy się w kolejnym materiale albo na Twitchu. Cześć, cześć!